Cześć, a w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing czekoladek Mini Snow Balls Milka. Są to właśnie takie czekoladki, myślę, że w kształcie kulek śnieżnych. Zaraz zresztą się to wszystko okaże po rozpakowaniu tego produktu. Ocenimy sobie smak, no i generalnie powiemy nieco właśnie o tym produkcie. Generalnie jest to opakowanie, które ma 100 gram, a cena takiego produktu w sklepie spożywczym to gdzieś tam około 9 zł. Mniej więcej tyle powinniście zapłacić, myślę, w sklepie właśnie za taki produkt. Zanim jednak jeszcze sobie rozpakujemy ten produkt, no to myślę, że warto by było powiedzieć co nieco na temat wartości odżywczej czy składu właśnie takich czekoladek. No i tutaj, jeżeli chodzi właśnie o wartość odżywczą na 100 gram, no to mamy 498 kalorii. Jeżeli chodzi o tłuszcz, mamy 22 gramy. Jeżeli chodzi o węglowodany, jest to 69 gram. Jeżeli chodzi o błonnik, 1,4 grama, no i białka 4,5 grama i zostaje jeszcze sól 0,21 grama. Wygląda to dość interesująco, natomiast jeżeli chodzi o składniki, tutaj oczywiście możecie zapoznać się z różnego rodzaju składnikami, które tutaj mamy. Między innymi jest oczywiście cukier, dalej mamy również tłuszcz kakaowy, odtłuszczone mleko w proszku, miazgę kakaową, serwatkę w proszku i tak dalej, i tak dalej. Tutaj oczywiście trochę tych składników jest. Możecie sobie to wszystko oczywiście przeczytać na odwrocie opakowania. Zawsze polecam zapoznać się ze składem, wartością odżywczą przed zakupem jakiegoś produktu, bo po prostu zawsze warto wiedzieć, co jemy, co spożywamy. No i dlatego też te informacje tutaj przytoczyłem. A zatem teraz możemy sobie przejść do rozpakowania tego produktu. Przetnę sobie tutaj właśnie to opakowanie i zobaczymy, jak to wszystko wygląda w środku. Jak sami widzicie, mamy tutaj takie białe kulki, tak to mniej więcej wygląda. Taka pojedyncza kulka wygląda w taki sposób. Jak sami widzicie, lekko tutaj zabarwia na biało i zobaczymy, jak to zaraz smakuje. Pachnie tak czekoladowo, pachnie tak dość przyjemnie, słodkawo, tak zobaczymy, jak smakuje, a zatem próbuję sobie jedną kulkę. No i jeżeli chodzi o smak, no to oceniłbym tutaj 9 na 10. Smak taki lekko mleczny, trochę chrupiące są te kulki, przyznam szczerze. Natomiast wszystko bardzo fajnie Smakuje. Myślę, że taka ocena będzie tutaj dość uczciwa. Czy polecam ten produkt? Myślę, że bardzo dobre są te czekoladki, dlatego mogę Wam je zarekomendować, jeżeli lubicie tego typu mleczne czekoladki, gdzieś tam takie nietypowe, no to tego typu kulki mogą okazać się tutaj bardzo dobrym i słusznym wyborem w sklepach. Natomiast jestem też ciekaw Waszej opinii na temat tych mini snowballs Milka kulek. Napiszcie w komentarzu, co Wy myślicie właśnie na temat tego konkretnego produktu. No i zachęcam też do subskrypcji, zachęcam do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli ten film okazał się dla Ciebie przydatny. A tymczasem to by było wszystko. Wielkie dzięki za obejrzenie tego nagrania do samego końca. No i mam nadzieję do zobaczenia w kolejnych odcinkach.